Cześć, witam w kolejnym odcinku podcastu o rozwoju osobistym. Czy kiedykolwiek zauważyłaś, że ciągle widzisz tę samą liczbę? Patrzysz na przykład na zegarek, a tam 11:11. Płacisz w sklepie 22:22. Twój numer biletu, numer miejsca parkingowego, liczba polubień pod postem, wszędzie ta sama cyfra. Być może to jest przypadek, a może nie. A może to jest coś więcej. I dzisiaj zagłębimy się w fascynujący świat powtarzających się liczb, sekwencji numerycznych i tego, co nazywamy liczbami aniołów. Ok? Ale zanim wejdziemy głęboko w ten temat, to chciałabym coś powiedzieć. Numerologia to nie jest jeden spójny system. To jest raczej rodzina systemów, które rozwinęły się w różnych kulturach i tradycjach przez tysiące lat. Dziś skupimy się szczególnie na współczesnym takim nurcie numerologii, który łączy starożytną mądrość pitagorejską z nowoczesnymi interpretacjami duchowymi. I to podejście nazywamy taką numerologią anielską albo numerologią duchową. Zacznijmy sobie od historii. Skąd w ogóle wzięło się przekonanie, że liczby mogą nieść jakieś duchowe przesłanie? Musimy cofnąć się do starożytności. W starożytnym Babilonie około 4000 lat temu kapłani wierzyli, że bogowie komunikują się z ludźmi przez znaki. I tym znakiem mogło być wszystko. Lot ptaków, wzory na wodzie, ale też liczby. Babilończycy byli niezwykle podobno zaawansowani matematycznie i astronomicznie. Obserwowali niebo, liczyli dni, cykle i wzory. I zauważyli, że pewne liczby pojawiają się w naturze wielokrotnie. I oni myśleli, oni sądzili, że to nie mogło być przypadkiem, że to musi być język kosmosu. W starożytnym Egipcie kapłani również używali liczb w sposób taki rytualny i symboliczny. Egipska numerologia była ściśle związana z ich wierzeniami o życiu po śmierci i z budową świątyń oraz piramid. Wierzyli, że używając odpowiednich proporcji numerycznych mogą tworzyć miejsca o szczególnej mocy duchowej. I rzeczywiście, kiedy współcześni naukowcy badają piramidy, to znajdują tam proporcje matematyczne, które wydają się zbyt precyzyjne, żeby być przypadkiem. Liczba pi, złota proporcja, proporcje związane z orbitą Ziemi. I czy to jest dowód na duchową mądrość liczb, czy może geniusz matematyczny starożytnych? Nie wiem, ale się domyślam.
Kabała, mistyczna tradycja judaizmu. Rozwijana od XII wieku, stworzyła niezwykle skomplikowany system numerologiczny zwany gematrią. W języku hebrajskim nie ma osobnych symboli na liczby. Każda litera jest jednocześnie liczbą. Alef to 1, bet to 2 i tak dalej. To oznacza, że każde słowo w języku hebrajskim ma swoją wartość numeryczną. A kabaliści wierzą, że słowa o tej samej wartości numerycznej są duchowo połączone. Na przykład hebrajskie słowo ahawa, oznaczające miłość, ma wartość numeryczną 13. Słowo ehad, ja nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam, ok? Nie znam się na hebrajskim, oznaczające jeden lub jedność, również ma wartość 13. Kabaliści interpretują to jako głęboką prawdę duchową. Miłość i jedność są ze sobą nierozłącznie związane. I to nie jest matematyka, to jest poszukiwanie duchowych wzorów w strukturze języka i rzeczywistości. Pitagoras, grecki filozof i matematyk, żyjący 500 lat przed naszą erą, jest uważany za ojca zachodniej numerologii. On nie był tylko matematykiem, był mistykiem. Założył szkołę, która była jednocześnie akademią naukową i takim duchowym bractwem. Jego uczniowie, Pitagorejczycy, składali ślubowania tajemnicy i żyli według ścisłych zasad. Pitagoras nauczał, że liczby są podstawą wszystkiego, co istnieje. Nie w sensie, że wszystko można policzyć, ale że liczby są podstawową rzeczywistością, z której wyłania się cały materialny świat. Dla Pitagorasa liczby nie były abstrakcjami, były żywymi, twórczymi mocami. Każda liczba miała swoją osobowość i swoją jakość, swoje duchowe znaczenie. No i Pitagorejczycy odkryli coś zdumiewającego, że muzyka, która przecież jest czymś nieuchwytnym, duchowym, może być wyrażona w liczbach. Proporcje między strunami o różnej długości tworzą harmonijne interwały muzyczne. Na przykład struna dwa razy krótsza od innej brzmi oktawę wyżej. Stosunek 2 do 3 daje kwintę. To było rewelacyjne odkrycie. Piękno, harmonia, coś tak niematerialnego jak dźwięk podlega matematycznym proporcjom. To tylko wzmocniło przekonanie Pitagorasa, że liczby są kluczem do zrozumienia nie tylko materialnego świata, ale też świata duchowego. W średniowieczu numerologia była szeroko praktykowana, choć często w tajemnicy, bo Kościół patrzył na nią z podejrzliwością, tak delikatnie mówiąc. Ale nawet chrześcijańscy mistycy używali numerologii. Święta Hildegarda z Bingen, XII-wieczna benedyktynka, mistyczka, wizjonerka, pisała o duchowym znaczeniu liczb w swoich wizjach. Święty Augustyn interpretował liczby pojawiające się w Biblii jako niosące głębsze duchowe przesłania. Liczba 7, pojawiająca się wielokrotnie w Biblii, 7 dni stworzenia, 7 pieczęci, 7 trąb w Apokalipsie, była interpretowana jako liczba doskonałości i boskiej kompletności. Współczesna numerologia, szczególnie to, co nazywamy numerologią anielską, rozwinęła się głównie w XX wieku, ale nabrała popularności w ostatnich dwóch dekadach. Pani Doreen Virtue, amerykańska autorka i duchowa nauczycielka, spopularyzowała koncepcję liczb aniołów, powtarzających się sekwencji liczb, które według niej są sposobem, w jaki aniołowie stróżowie komunikują się z nami. Wielu ludzi sceptycznie podchodzi do tej koncepcji. No i to jest zupełnie zrozumiałe. Ale niezależnie od tego, czy wierzysz w dosłowne istnienie aniołów, sam fenomen jest fascynujący. Dlaczego tak wielu ludzi na całym świecie doświadcza tego samego zjawiska widzenia powtarzających się liczb? I dlatego nadawanie tym liczbom znaczenia często przynosi ludziom pocieszenie i jakieś przewodnictwo. Przejdźmy teraz do podziału współczesnej numerologii na główne nurty. Pierwszy to numerologia pitagorejska lub zachodnia, o której pewnie już trochę słyszeliście. To jest system, który koncentruje się na obliczaniu liczb z daty urodzenia i imienia. Główne liczby to liczba drogi życia, liczba ekspresji, liczba pragnień duszy, liczba osobowości itd. To jest taki najbardziej systematyczny i analityczny nurt numerologii, często używany do tworzenia szczegółowych profili osobowości. A drugi nurt to numerologia kabalistyczna, oparta na starożytnej tradycji żydowskiej mistyki. I ten system jest niezwykle złożony i często wymaga znajomości języka hebrajskiego. Koncentruje się na gematrii, czyli wartościach numerycznych słów oraz na 10 sefirot, 10 emanacjach boskiego w kabalistycznym drzewie życia. Każda sefira jest związana z liczbą i reprezentuje inny aspekt boskiej energii. To jest bardzo duchowy i bardzo ezoteryczny nurt numerologii.
Trzeci nurt to numerologia chaldejska, pochodząca ze starożytnego Babilonu. W przeciwieństwie do systemu pitagorejskiego, ten system przypisuje liczby literom w inny sposób i używa liczb od 1 do 8, nie 9. Chaldejczycy wierzyli, że 9 jest świętą liczbą, która nie powinna być używana w zwykłych obliczeniach. I system chaldejski jest uważany przez niektórych za starszy i bardziej precyzyjny od pitagorejskiego, choć jest też bardzo ezoteryczny i trudniejszy w praktycznym takim zastosowaniu. Kolejny nurt to numerologia chińska, która jest częścią szerszego systemu filozofii i praktyk, takich jak Feng Shui i chińska astrologia. I w numerologii chińskiej liczby są klasyfikowane jako yin lub yang, czyli męskie lub żeńskie. I niektóre liczby są uważane za bardzo szczęśliwe, inne za pechowe, głównie na podstawie fonetycznych skojarzeń w języku chińskim. Na przykład 8 jest najszczęśliwszą liczbą, bo słowo 8 w chińskim brzmi podobnie do słowa bogactwo. To praktyczny system, często używany przy wyborze numerów telefonów, tablic rejestracyjnych, adresów czy dat ważnych wydarzeń. I wreszcie piąty, najnowszy nurt to numerologia anielska lub duchowa, którą już wspomniałam. Ten system koncentruje się na interpretacji powtarzających się sekwencji liczb, które widzimy w codziennym życiu. Na zegarach, na tablicach rejestracyjnych, na rachunkach, wszędzie. I według tego nurtu te powtarzające się liczby są przesłaniami od aniołów, przewodników duchowych lub, nie wiem, wyższej świadomości, wyższego ja, próbującymi nas poprowadzić, pocieszyć, ostrzec. Ale skupmy się teraz szczegółowo na tym ostatnim nurcie, bo to jest temat, który fascynuje obecnie miliony ludzi na całym świecie. Liczby anielskie, numery anielskie, liczby aniołów. To są powtarzające się sekwencje liczb, którym przypisuje się duchowe znaczenie. Najczęściej występują jako powtórzenia tej samej cyfry lub proste sekwencje. Klasyczne przykłady to jest właśnie 11, 11, 22, 22, 3, 3, 3, 1, 2, 3, 4 i tak dalej. I filozofia stojąca za liczbami aniołów jest prosta. Wszechświat, Bóg, aniołowie, twoja wyższa jaźń, zwał jak zwał, próbuje się z tobą komunikować. Ale żyjemy w materialnym świecie, więc te niewidzialne siły używają fizycznych znaków, żeby przyciągnąć naszą uwagę. A liczby są idealne do tego celu, bo są wszędzie. Teoria mówi, że kiedy widzisz tę samą liczbę wielokrotnie, to to nie jest przypadek. To jest sygnał, żeby zwrócić uwagę na przesłanie, które ta liczba niesie.
Przejdźmy więc zatem do konkretnych znaczeń najczęściej pojawiających się sekwencji. Najpopularniejsza 11.11. Ta sekwencja jest często nazywana portalem duchowego przebudzenia. Jeśli ciągle widzisz 11.11, to interpretacja anielska mówi, że jesteś w okresie duchowego przebudzenia lub że twoje myśli bardzo szybko manifestują się w rzeczywistości. To jest przypomnienie, żeby uważać na swoje myśli i skupić się na tym, czego naprawdę chcesz, nie na tym, czego się boisz. 11 jest liczbą mistrzowską w numerologii, związaną z intuicją, oświeceniem i duchowym wglądem. Podwójna jedenastka wzmacnia tę energię. To też może być znak, że jesteś na właściwej ścieżce życiowej i że twoi duchowi przewodnicy są z tobą. 12-12 to kolejna potężna sekwencja. 12 ma bogate znaczenia we wszystkich tradycjach duchowych. 12 miesięcy w roku, 12 znaków zodiaku, 12 apostołów, 12 plemion Izraela. Widzenie 12-12 może oznaczać, że zamykasz jeden cykl w swoim życiu i zaczynasz nowy. To znak kompletności, zakończenia, ale też nowego początku. Może to być wezwanie, żeby uporządkować swoje życie, dokończyć niedokończone projekty i przygotować się na jakiś nowy rozdział. 22-22 to kolejna liczba mistrzowska. 22 jest nazywany mistrzem budowniczym. To jest liczba manifestowania wielkich wizji w rzeczywistości. I jeśli widzisz 22-22, to przesłanie może być takie, że twoje marzenia są osiągalne, ale potrzebujesz planu, dyscypliny i ciężkiej pracy. To nie jest magiczne myślenie życzeniowe. To jest przypomnienie, że ty masz moc i umiejętności, żeby zbudować życie, o którym marzysz, ale musisz podjąć konkretne działania. 333 to liczba kreatywności, komunikacji i wzrostu. 3 jest liczbą Trójcy, w chrześcijaństwie Ojciec, Syn i Duch Święty. W innych tradycjach umysł, ciało, duch lub przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. I widzenie trzech trójek może oznaczać, że jesteś wspierany przez wzniesione istoty i że twoje modlitwy zostały usłyszane. To też może być wezwanie do wyrażenia swojej kreatywności, używania swojego głosu, komunikowania tego, co czujesz. 4, 4, 4 to liczba stabilności, porządku, fundamentów. 4 to jest liczba elementów, tak? Ziemia, woda, powietrze, ogień. 4 strony świata, 4 pory roku. Widzenie 4 czwórek może oznaczać, że aniołowie są blisko ciebie, że ty jesteś chroniony, wspierany. To też może być przypomnienie, żeby zbudować solidne fundamenty w swoim życiu. Finansowe, emocjonalne, duchowe, żeby być praktycznym i zdyscyplinowanym. 5, 5, 5 To liczba zmian, transformacji, wolności. Piątka reprezentuje 5 zmysłów, ludzkie doświadczenie. Widzenie 5 piątek, 3 piątek, a w ogóle 5 piątek oznacza, że nadchodzą duże zmiany. Może to być zmiana pracy, przeprowadzka, koniec lub początek związku. Przesłanie jest takie. Nie bój się zmian, przygotuj się na nie, przyjmij je. Zmiany prowadzą do wzrostu, nawet jeśli teraz wydają się trudne. Szóstka. Budzi często niepokój, na przykład 666, bo w kulturze zachodniej jest kojarzona z diabłem, ze złem, ale w numerologii anielskiej 666 ma zupełnie inne znaczenie. 6 to jest liczba miłości, harmonii, domu, rodziny. I widzenie trzech szóstek może być przypomnieniem, żeby zbalansować swoje życie. Może zbyt dużo skupiasz się na materialnych sprawach i zaniedbałeś te duchowe sprawy. Albo odwrotnie. To jest w ogóle wezwanie do harmonii i do balansu. 777 to jest jedna z najbardziej duchowych sekwencji, bo 7 zawsze było uważane za świętą liczbę. 7 dni tygodnia, 7 czakr, 7 niebios. Widzenie 7 trójek to już jest w ogóle kosmos. To znaczy, że jesteś na właściwej duchowej ścieżce. To są gratulacje od wszechświata, że robisz dobrą robotę. Kontynuuj swoją duchową praktykę i swój rozwój wewnętrzny. Może to też oznaczać, że wkrótce otrzymasz jakieś duchowe objawienie lub mądrość. 888 to jest liczba obfitości, sukcesu, manifestacji takiej materialnej. 8 ma kształt nieskończoności, a to symbolizuje nieskończone możliwości. A widzenie 8 ósemek może oznaczać, że nadchodzi okres finansowej obfitości i że twoja ciężka praca się opłaci. To też może być przypomnienie, żeby być hojnym, dzielić się swoją obfitością, bo energia pieniądza musi płynąć. Dziewiątka. 9, 9, 9. Liczba zakończenia, mądrości. 9 jest ostatnią jednocyfrową liczbą, więc reprezentuje zakończenie cyklu. A widzenie 9 dziewiątek może oznaczać, że coś w twoim życiu się kończy. Praca, związek, etap jakiś rozwoju. Ale to nie jest smutna wiadomość. To jest naturalna część życia. Kiedy coś się kończy, robi się miejsce na coś nowego. I to też może być wezwanie do służby innym, do używania swojej mądrości i doświadczeń, żeby pomagać innym, tak?
Podam teraz taki praktyczny przykład, jak interpretować pojawiające się liczby. Wyobraź sobie, że na przykład ja od 3 miesięcy ciągle widzę liczbę 555. Na zegarku, na rejestracjach, na rachunkach, no wszędzie. I pierwszą rzeczą, którą powinnam zrobić, to zauważyć i uznać to doświadczenie. Nie odrzucać go jako przypadek, ale też oczywiście nie wpadać w obsesję. Po prostu zauważyć, ok, widzę tę liczbę często. I co to może znaczyć? Sprawdzam sobie znaczenie 555. Zmiany, transformacja, wolność. I teraz łączę to ze swoim życiem. Co dzieje się teraz w moim życiu? Okazuje się, że na przykład od jakiegoś czasu nie jestem szczęśliwa w swojej pracy. I myślałam o zmianie, ale się boję, bo praca jest stabilna. A co jeśli nowa będzie gorsza? Rozumiesz, prawda? Ale widzenie 555 może być dla mnie przesłaniem. Nie bój się zmian. Są konieczne dla twojego wzrostu. To może być dokładnie to, czego potrzebujesz usłyszeć, żeby mieć odwagę zrobić ten krok, tak? Najwidoczniej potrzebowałam to usłyszeć. Albo inny scenariusz. Widzę 555. Sprawdzam znaczenie, ale nic w moim życiu nie wydaje się wymagać zmian. Jestem szczęśliwa, wszystko jest ok. W takim przypadku przesłanie może być: przygotuj się, nadchodzą zmiany, których ty jeszcze nie widzisz. Albo może to jest też wezwanie, żeby wnieść w swoje życie więcej różnorodności, jakiejś przygody, wolności do życia, bo może to życie stało się zbyt rutynowe. Widzisz, jak to działa? To nie jest taka sztywna formuła, to jest po prostu narzędzie do refleksji. Liczby dają ci symbol, temat do przemyślenia, a ty interpretujesz go w kontekście własnego życia. To wymaga intuicji, samoświadomości i uczciwości takiej wobec siebie. I teraz bardzo ważne pytanie. Czy to wszystko ma sens z naukowego punktu widzenia? Czy naprawdę aniołowie wysyłają nam znaki poprzez liczby na zegarach? Nauka powie ci, że nie ma żadnych dowodów na istnienie aniołów, nie mówiąc już o ich zdolności do manipulowania zegarami. Okay? Psychologia wyjaśnia zjawisko widzenia powtarzających się liczb poprzez coś, co nazywa się frequency illusion. Kiedy zwrócisz uwagę na coś, na przykład liczbę 11, 11, to twój mózg zaczyna to zauważać wszędzie, bo teraz to jest ważne dla ciebie. Efekt czerwonego samochodzika. O, piesek szczeka, nie wiem, czy słyszycie. Okej, nagrywam dalej. To nie znaczy, że ta liczba pojawia się częściej. To znaczy, że ty ją częściej zauważasz. Niby tak.
Ale jest też tendencja do zauważania i zapamiętywania informacji, które potwierdzają nasze przekonania i ignorowania tych, które im przeczą. Jeśli wierzysz, że 11:11 jest duchowym znakiem, to będziesz zauważać każdy raz, kiedy widzisz 11:11 i zapamiętasz to. Ale nie zauważysz wszystkich razy, kiedy spojrzałaś na zegarek i było, nie wiem, 10:47, 12:15, 8:32. No i czy to oznacza, że liczba aniołów to jest bzdura? No niekoniecznie. Nawet jeśli mechanizm psychologiczny mówi inaczej. To nie znaczy, że doświadczenie jest bezwartościowe. Może wszechświat nie manipuluje cyframi na zegarach, ale używa naturalnych procesów twojego umysłu, żeby zwrócić twoją uwagę na coś ważnego. Albo może to jest sposób, w jaki twoja podświadomość, która wie rzeczy, których twoja świadoma część jeszcze nie wie, komunikuje się z tobą. Carl Jung miał fascynującą teorię, którą nazywał synchronicznością, tak? Zauważył, że w życiu ludzi często zdarzają się znaczące zbieżności okoliczności, które nie są związane przyczynowo, ale są znaczące dla osoby, która ich doświadcza. Na przykład myślisz o kimś i nagle ta osoba dzwoni, śnisz o czymś i następnego dnia to się dzieje. Według Junga to nie są przypadki i nie są przyczynowe w normalnym sensie. To jest manifestacja głębszego porządku rzeczywistości, w którym psychika i materia są ze sobą połączone w sposób, którego jeszcze po prostu my nie rozumiemy. I może liczby aniołów są formą synchroniczności, a może twoja psychika tworzy te zbieżności, żeby zwrócić twoją uwagę na coś ważnego. To nie wymaga wiary w aniołów dosłownie, ale wymaga uznania, że może istnieje głębsza mądrość w nas i wokół nas, która komunikuje się przez symbole, przez znaki. I na koniec mam dla Ciebie zadanie na najbliższe 2 tygodnie. Zacznij zwracać uwagę na liczby w swoim życiu. Nie tak obsesyjnie, po prostu świadomie. Czy jest liczba, którą widzisz szczególnie często? I zapisz to. Przez 2 tygodnie notuj, kiedy i gdzie widzisz powtarzające się liczby. A na końcu tych 2 tygodni sprawdź interpretację tych liczb. I co ci to mówi o twoim życiu teraz? Czy te przesłania rezonują? Czy coś w nich daje ci przewodnictwo, jakieś pocieszenie albo inspirację? I pamiętaj, numerologia, czy to klasyczna, czy anielska, to jest narzędzie. To nie jest religia i nie jest dogmatem. To jest sposób na refleksję, na zwracanie uwagi, na szukanie znaczenia w swoim doświadczeniu. Więc używaj tego mądrze. Nie pozwól, żeby numerologia zastąpiła twoje własne myślenie i podejmowanie decyzji, ale pozwól jej być jednym z narzędzi w twoim zestawie do samopoznania, do samorozwoju.
Jeśli temat liczb aniołów i numerologii Cię fascynuje, to istnieje wiele zasobów, żeby zgłębiać dalej. Wiele książek, na przykład Kylie Gray. To są dobre miejsca na start. Są też aplikacje i strony, które mają obszerną bazę interpretacji różnych sekwencji liczb. A jeśli... Dobra, już nic więcej. <laughs> Na zakończenie zostawiam Cię z tą myślą. Może liczby naprawdę do nas mówią? Może to jest język kosmosu, aniołów czy naszego wyższego ja. A może to jest język naszej głębokiej mądrości, która szuka sposobu, żeby się do nas przedrzeć przez szum codziennego życia. Tak czy siak, zwracanie uwagi na znaki, symbole i wzory w naszym życiu czyni nas bardziej świadomymi, bardziej obecnymi i bardziej otwartymi na magię codzienności. I to samo w sobie jest wartościowe. Dziękuję za bycie ze mną w tej liczbowej, długiej jakże przygodzie. To jest chyba najdłuższy mój podcast, jaki nagrałam. Do następnego razu. Uważaj na liczby, bo może coś próbują Ci powiedzieć. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tym odcinku i w ogóle, czy taka długość Ci odpowiada, czy jednak wolisz krótsze. Dziękuję. Światło wśród cieni to mój najnowszy e-book, przewodnik po ochronie psychoenergetycznej dla współczesnych wrażliwców. Link do e-booka znajdziesz w opisie tego podcastu. To 107 stron zajebistych rad, jak chronić się energetycznie. Czy wiesz, że Twoja obfitość jest zablokowana w Twoim łonie? Większość kobiet nauczyła się być grzeczna, ładna, empatyczna, pomagać wszystkim, nie wychylać się, tłumić swoją seksualność. A tam, w łonie, w brzuchu, w miednicy kryje się nasza prawdziwa moc, energia i obfitość. Moja medytacja Kundalini odblokowuje łono, budzi ciało i pozwala manifestować bogactwo i życie, którego naprawdę pragniesz. Kliknij link, który znajduje się w opisie tego podcastu i poczuj swoją moc. Wróć do swojej mocy. Manifestuj życie, którego pragniesz.